Kościół Farny jest ostatnim kościołem, którego planujemy podświetlić. Poprzednio został, e, iluminację dostał Kościół Szkolny, później Kościół Świętego Ducha, później Kościół Najświętszej Maryi Panny. Kościół Farny czeka na podświetlenie. Jest to w naszych planach. Odwiedzający Sierpc zachwycają się naszymi obiektami sakralnymi, których bryły architektoniczne w podświetleniu zyskują jeszcze na urodzie. Jesteśmy również na ulicy Benedyktyńskiej. Jest to obok ulicy Świętego Wawrzyńca perełka wśród uliczek Starego Sierpca. W moich planach jest to, aby uliczka wyłożona została kostką bazaltową ze starymi latarniami, jak z przedwojennego filmu. Dla ulicy Świętego Wawrzyńca w przyszłym roku będzie robiony projekt techniczny i kanalizacja sanitarna. Myślę, że również tam powstanie taka uliczka podobna jak w przyszłości ulica Benedyktyńska. Jej wyremontowanie ulicy Benedyktyńskiej będzie możliwe dopiero po zrealizowaniu przez Starostwo Powiatowe ważnej inwestycji przebudowy kanalizacji deszczowej w ulicy Żeromskiego, troszeczkę dalej, do której będzie podłączona kanalizacja deszczowa w ulicy Benedyktyńskiej. Zwracałem się do, od dwóch lat do Rady Powiatu o remont ulicy Żeromskiego, a miasto zabezpieczyło na przebudowę kanalizacji pięćset tysięcy złotych. Mam nadzieję, że w przyszłym roku coś w tej sprawie ruszy.